Hej, siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnym odcinku testowania napojów na kanale. Napojem testowanym dzisiaj jest Mountain Dew Spark, smak cytryna malina, cytrynowo-malinowy smak, dokładnie. Cukru mamy tutaj 68 grama w 100 ml, w 250 jest 17 gramów, puszka ma pół litra, więc cała puszka ma 34 gramy cukru. Ale oczywiście są to substancje słodzące, a nie czysty cukier. Jest tu sukraloza i acesulfam K. Bardzo mi się podoba tutaj, że są tu substancje słodzące i jest napisane, ile ich dokładnie jest, a nie jak w typowym na przykład Tigerze, Blacku. Substancje słodzące acesulfam K i nie skurczybyki nie napiszą, ile tego dodadzą. Mamy tutaj oczywiście dwa słodziki, sukraloza i acesulfam K. Czas przetestować ten napój. Cytryna malina może być ciekawie. Za malinami za bardzo nie przepadam. Lubię maliny, ale nie są to moje ulubione owoce. Cytrynę uwielbiam, cytryna. Cytryna jest zajebista. No, lemoniada to jest generalnie jeden z moich ulubionych napoi. Testujemy. Ej, połączenie cytryny i maliny daje czadu. Jest on oczywiście napój też gazowany, bo Spark to jest oczywiście od sparkling, czyli od wody gazowanej. Puszka wygląda ciekawie i tu jest w ogóle zastosowany ten myk, który ma poprawiać sprzedaż napojów. Zobaczcie w ogóle, jak ta puszka wygląda. No bo powiedzmy, no nie mam akurat butelki wody, ale jakbym miał, to bym wam pokazał, że stoi sobie butelka wody, tak? Zwykła po prostu, nie wiem, cisowianka, nic nie ma na puszce, żadnych samochodów, a tu mamy obok taką puszkę. Samochód, no to i taka puszka przykuje bardziej uwagę na przykład jakiejś młodej osoby niż butelka wody, która jest oczywiście o wiele zdrowszym wyborem niż taki napój. Zazwyczaj na takich puszkach jest naćkane różnego, za przeproszeniem najebane jakieś gówien, na przykład czaszki, w tym momencie samochody. Puszka, napoje tutaj, tak, no akurat taki ma przykuwać uwagę, to ma przykuwać uwagę. No i moją przykuło, jak zobaczyłem tę puszkę. Stwierdziłem, że akurat, o kurna, nowy napój, trzeba zrecenzować. Spoko jest w smaku, ale no 34 gramy cukru w takiej puszce to jest całkiem dużo. A chociaż to nie jest tak dużo jak puszka coli, bo puszka coli ma 250, nie 250, tylko 330 ml cola. Ma tyle samo cukru, a jest mniejsza puszka. Ale to nie znaczy, że to jest jakiś świetny wybór ten napój, bo to jest nadal możecie dostać cukrzycy od picia takich napojów.
Czuć ten cukier, te substancje słodzące w każdym łyku. Strasznie słodki ten napój jest. Spoko połączenie jest cytryny i maliny, ale jednak starałbym się unikać takich napoi. Więc mordeczki, jaka nota dla tego napoju? No się właśnie zastanawiam. Jak według mnie jest tutaj za dużo trochę tych substancji słodzących, za dużo tych cukrów. Jakby było z 20 gramów cukru na całą puszkę, czyli powiedzmy na 100 ml 5, no nie, niech będzie 5 gramów na 100 ml, czyli to by było 25 gramów cukru w całej puszce, to by było znacznie lepsze niż 34 gramy cukru. To by było 9 gramów mniej cukru. Wtedy byłoby znacznie lepiej, nadal niezdrowe, niezdrowy napój, nadal polecałbym bardziej napić się wody. Ale jeśli na przykład jest tak, że okej, mam ochotę napić się czegoś słodkiego, to ten napój akurat no nie, lepiej moim zdaniem wybrać Oshee. Na przykład Oshee te magnezowe, bo ono tam ma mało cukru, znacznie mniej cukru. I co, no tutaj jest pewnie jeszcze najebane jakiegoś syfu. Regulatory kwasowości albo jakieś stabilizatory, takie ścierwo typowe. Coś słyszałem, że nie od niektórych substancji słodzących można dostać raka. Nie wiem, czy czasami to nie jest ten cały acefulkam K albo aspartam. Aspartamu to akurat nie ma, ale acefulkam K. Niektóre mogą powodować raka, te substancje słodzące, więc jakbyście mogli, to unikajcie takich napoi. Na przyszłość to wam się przyda, bo zmniejszycie ryzyko raka. Jednak jeśli nadal chcecie napić się tego napoju, to okej. Tylko nie ja na miejscu właśnie waszym, czyli na miejscu widzów, nie piłbym tego za często. Może raz, jedną puszkę na tydzień, na 2 tygodnie, bo jest to naprawdę mnóstwo cukru. Ja nie wiem, czy to czasem nawet nie, czy ten napój nie przekracza dziennej dawki cukru, jaką powinien zażywać człowiek, bo pamiętajcie, że wszystko jest dla ludzi, ale z umiarem. I cukier, a cukier w szczególności, ten napój jest strasznie przesłodzony. Nota to będzie 4 na 10, bo jest za dużo cukru tutaj. Smak dobry, ale jednak nie odpowiada mi, bo jest 34 gramy cukru w całej puszce. To jest oczywiście biała śmierć.
Także wielkie dzięki za oglądanie tego filmu. Udostępnijcie film znajomym, zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne. Hej, siemanko, to Miazga16, widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. W kolejnej recenzji takich właśnie napojów. Nie jest to najlepszy wybór, nie jest to najzdrowszy wybór. Piłem chyba kiedyś napój, który miał chyba 10 gramów cukru w całej puszce. To była mała puszka, ale i tak lepiej byłoby kupić dwie małe puszki po 10 gramów cukru, niż takie jedno ścierwo, które ma 34 gramy cukru. Jest to naprawdę dużo. No i zresztą kiedyś widziałem też, że ktoś na siłowni pił takie słodkie napoje i właśnie patrzę, kurna. Cukier, jeśli się będzie za dużo spożywać, to z ćwiczeń nic nie wleci do masy mięśniowej, nic. Nawet jeśli ktoś ćwiczy pod wytrzymałość, to i tak odradzam picia takich napojów na siłowni. Dobry, ale za słodki. Także wielkie dzięki, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Pamiętajcie, przed kupnem napoju sprawdźcie, ile ma cukru, bo to akurat ja nie sprawdziłem. Teraz dopiero sprawdziłem na filmie, że to jest takie ścierwo przesłodzone. Jeśli chcecie oglądać więcej recenzji na moim kanale, zostawcie już teraz łapeczkę w górę. Z chęcią też przejrzę wasze komentarze z propozycjami. Może coś wy wymyślicie, jakieś napoje, może jakieś nowe napoje, może też na pewno chcecie, żebym kiedyś Prime napoje zrecenzował, ale są mega drogie. Jak 10 zł kosztuje jeden napój Prime, to jest naprawdę dużo jak za jeden napój. Nie wiem nawet, czy będę je kupować, bo jak na razie to wydają mi się za drogie. Cóż, ten napój, nie pamiętam, ile kosztował. Nie mam paragonu, bo nie zawsze biorę paragon, bo czasami biorę, jeśli chcę powiedzieć na filmie widzom, ile taki napój może kosztować, ale przepraszam, tym razem nie wziąłem. A nie, wziąłem, tylko nie chcę się go szukać, bo tam konkurs z Blacka biorę udział, ale to nieważne. Także komentujcie, udostępniajcie, piszcie swoje propozycje w komentarzach. Zapraszam was na poprzednie filmy, na następne. Hej, siemanko, to Miazga16, widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Siemanko!